Musimy znaleźć drogę w dół.
Okay, so we're looking for a way down here. Yeah, this would be perfect. Look, we can go straight down this gully here.
Tutaj będzie idealnie.
It's about a 200-foot cliff down this. We need to get down to the actual seashore.
Zejdziemy tędy. To około 60 metrów.
Jam it in there.
Musimy dostać się nad samo morze. Wbij je w ziemię.
Life to that, so go on, give that a pull.
That's a bit. Okay.
Pociągnij.
That's not going anywhere. And I'm going to tie it off.
Siedzą mocno.
We're going to do a simple hitch that you're going to again need to remember this, because tomorrow you're going to be on your own.
Teraz zawiążę linę. Patrz uważnie, bo jutro będziesz musiał poradzić sobie sam.
That's what you do. You're getting it like this in your hand.
Łapiesz w ten sposób.
One loop, another loop, together the loops, and you just close them.
Jedna pętla, druga pętla, składasz razem i wpinasz.
And then your carabiner goes through that. You're holding on to that.
Trzymasz tutaj,
Right.
And then as you slowly let me go, I've showed him a simple knot.
a potem powoli mnie opuszczasz.
It's called an Italian hitch. I used it high up on Everest, saved my life many times.
Pokazałem mu prosty węzeł zwany półwyblinką.
And you could use it to belay someone else or to lower yourself.
Używałem go na Evereście i kilka razy uratował mi życie.
So make sure you got this one, because you're going to do this on your own when you're up here.
Sprawdzi się podczas asekuracji i zjazdu. Upewnij się, że wszystko zapamiętałeś. Półwyblinka jest przydatnym węzłem, szybkim i bezpiecznym. Wystarczy zrobić z liny dwie pętle, jedną skierowaną do przodu, drugą do tyłu. Potem należy złożyć je razem, tak jak zamykamy książkę. Wykonany niewłaściwie węzeł będzie niebezpieczny.
One, so and then exactly same again, very good.
Two.
Dobrze,
You just
And then
teraz składam.
close it now.
close.
Dobrze.
Yeah?
Okay, yeah, okay. He's going to tie himself on first for me to feed him.
Bear zejdzie pierwszy.
I'm kind of responsible for his safety, which is not the way around I thought it was going to be.
Odpowiadam za jego bezpieczeństwo, a zakładałem, że będzie na odwrót. Ale na tym polega współpraca.
But there we go, that's teamwork.
Once I'm down,
Yeah.
Kiedy zjadę, musisz wpiąć karabinek tutaj.
okay, I'm going to say, hand the carabiner over there, you're now on the carabiner on yourself.
Okay.
And then you're letting it the same way.
Potem luzuj linę w ten sam sposób.
Okay. Yeah? Just letting it out. Remember, this hand never comes off.
Pamiętaj, że nie możesz jej puścić.
Yeah. Yeah?
Yeah. I've not done a lot of rappelling, and to be honest, it's probably the thing that I'm most anxious about.
Nie mam doświadczenia w zjeżdżaniu na linie. Najbardziej boję się właśnie tego.
It's annoying because I never did have a fear of heights.
Trochę mnie to irytuje, bo nie mam lęku wysokości.
It's just something that's come on me with maturity.
Chyba chodzi o coś, co wiąże się z dojrzałością.
So you just keep letting me go.
Yep.
Zacznij mnie opuszczać.
Even looser, let me go even more.
Możesz poluzować.
It's awkward terrain, it's slippery.
Jest ślisko.
Just take your time, nice soft legs are wide.
Nie śpiesz się i stawiaj nogi szeroko.
Yeah. Leaning back and trust it.
Leaning back. Okay, great.
Odchyl się do tyłu.
Yeah, it's quite interesting. I have no idea where he is.
Nie widzę go, ale lina jest coraz dłuższa.
Just feeding this very long rope out to him. Yeah. I've only done a little bit of this before. I've always been able to see the other person.
Kiedy robiłem coś takiego wcześniej, zawsze widziałem drugą osobę.
It's not the same as doing a stunt on a Marvel film.
To nie kaskaderka w filmach Marvela.
It's a lot more real.
Tutaj ryzyko jest prawdziwe.
Definitely quite a long way. It's going to be scary for Benedict.
Droga na dół jest długa. Benedict pewnie będzie przerażony.
It's a long rope, and it's still going.
Lina jest bardzo długa, a on nadal schodzi.
That is it.
Jak wysoko jesteśmy?
Okay, good, Benedict, I'm ready when you are.
Jestem gotów, możesz zaczynać.
Go for it.
Okay, my turn.
Moja kolej.
So many things to be mindful on this sort of rappel.
W czasie takiego zjazdu trzeba pamiętać o kilku kwestiach.
First of all, you're secured really just claws into the mud.
Lina jest przymocowana do kolców wbitych w ziemię.
Also, you've got falling rocks. None of this. This isn't like a perfect bolted route.
Jeśli zaczną spadać kamienie, może zrobić się niebezpiecznie.
A lot of loose rocks, a lot to go wrong.
Dla Benedikta to pierwsze zejście na linię.
For Benedict, if that's his first rappel, respect.
A lot of rope means it's a long way.
Długa lina oznacza długą drogę.
There we go.
Zaczynam.
Oh dear. Can't remember what to do.
Co teraz?
That does not look right. No.
Coś poszło nie tak.
Try again.
Jeszcze raz.
2 and 4.
Druga pętla, składam, wpinam.
Goes on to me. Okay. Here we go. You get to the edge and it's surreal. It's like coming out of an aeroplane before a jump.
Kiedy stanąłem na krawędzi, miałem wrażenie, że wychylam się z samolotu przed skokiem.
You just step to the way. I've just got to begin. I've just got to go step by step and get on with it.
Muszę skupić się na kolejnych krokach.
Here goes nothing.
Idę.
So trust it. Keep leaning back.
Odchyl się.
There we go.
Zaczynam.
Perfect. Then just let it run.
Dobrze, po prostu zacznij schodzić.
Well done, yeah. Try not to look down. Keep looking up.
Nie patrz w dół.
Okay. So it's...
Oh. First slip. This is going to be a scary one for him.
Pierwsze pośliźnięcie. To nie będzie łatwe.
Wow, okay.
Ruszam.
Here goes nothing.
Well done, Ben.
Dobra robota.
Awkward terrain.
To niełatwy teren.
Slippery rocks, wet, cold, first time, big exposure.
Śliskie skały, niska temperatura i odsłonięta ściana. Szacun.
Respect. It's definitely quite loose rock under the base of the cliff here.
Jest tam sporo kamieni.
Tricky here.
Well done, Ben.
Dobra robota.
Trust it, trust it.
Radzisz sobie.
You got it.
Świetnie ci idzie.
Well done, Ben. Great job.
Dobrze.
Awesome, great. Well done, Ben. Legendary.
Udało się.
Oh. There you go.
Jesteś na dole.
Go.
Na samym dole. Świetnie ci poszło.
Didn't want to look at that last bit.
Good job.
Nawet nie chcę na to patrzeć.
It wasn't pretty, especially at the beginning. I think I was sort of there and there rather than there on my feet.
Nie było łatwo, szczególnie na początku.
For Benedict, respect, because that is high, it's gnarly, it's awkward, it's slippery, and he's on an Italian hitch, which is really just a rescue knot.
Skupiałem się na tym i na tym zamiast na nogach. Mam ogromny szacunek do Benedikta. Zszedł po trudnej skale i polegał tylko na półwyblince.
So good for him.
Cieszę się, że sobie poradził.
Okay, let's take 2 minutes here, a little bit of high ground, a little bit of grass.